Cyfrowa transformacja w sektorze publicznym – wyzwania i korzyści. Cyfrowa transformacja w sektorze publicznym jest jednym z najważniejszych kierunków rozwoju administracji na całym świecie. Proces ten obejmuje wdrażanie nowoczesnych technologii informatycznych w celu usprawnienia funkcjonowania urzędów i innych instytucji publicznych. Przekształcenie to niesie ze sobą szereg korzyści, ale także wyzwań, które wymagają przemyślanych strategii i zdecydowanych działań. W tym artykule omówimy kluczowe elementy cyfrowej transformacji, korzyści płynące z digitalizacji i przykłady udanych transformacji. Przedstawimy także wyzwania związane z transformacją cyfrową oraz potencjał technologii blockchain w sektorze publicznym. Kluczowe elementy cyfrowej transformacji w administracji publicznej. Cyfrowa transformacja w administracji publicznej obejmuje szereg kluczowych elementów, które składają się na jej sukces. Na pierwszym miejscu stoi modernizacja infrastruktury IT, która pozwala na wprowadzenie zaawansowanych rozwiązań technologicznych, takich jak chmura obliczeniowa, big data czy AI. Drugim istotnym elementem jest cyfryzacja dokumentów i procesów, co przekłada się na szybsze i bardziej efektywne zarządzanie danymi. Niezbędne jest również wdrożenie bezpiecznych systemów teleinformatycznych, które chronią dane osobowe obywateli i zapewniają ich prywatność. Ostatnim, ale równie ważnym aspektem jest edukacja i szkolenie pracowników sektora publicznego w zakresie nowych technologii. Jest szczególnie ważne dla efektywnego wykorzystania wprowadzanych narzędzi. Korzyści z digitalizacji dla obywateli i urzędów. Cyfryzacja sektora publicznego przynosi liczne korzyści zarówno dla obywateli, jak i dla samych urzędów. Dla obywateli główną zaletą jest ułatwiony dostęp do usług publicznych, co często oznacza możliwość załatwienia wielu spraw online, bez konieczności osobistej wizyty w urzędzie. To z kolei przekłada się na oszczędność czasu i zwiększenie satysfakcji z jakości obsługi. Z perspektywy urzędów, digitalizacja pozwala na optymalizację procesów, co redukuje koszty operacyjne i zwiększa wydajność pracy. Lepsza analiza zgromadzonych danych może pomóc w lepszym planowaniu i realizacji polityk publicznych. Przykłady udanej transformacji cyfrowej w sektorze publicznym. Na świecie nie brakuje przykładów udanych projektów cyfrowej transformacji w sektorze publicznym. Estonia jest często wskazywana jako lider w tej dziedzinie, z e-obywatelstwem, które pozwala na załatwianie prawie wszystkich spraw urzędowych online. Podobne inicjatywy można zaobserwować w Singapurze, gdzie rząd wdraża zaawansowane technologie do usprawnienia usług publicznych, w tym systemów zdrowotnych i transportu publicznego.
W Danii cyfryzacja usług publicznych pozwoliła na wprowadzenie jednolitego cyfrowego identyfikatora dla wszystkich obywateli, co znacznie ułatwia interakcje z różnymi instytucjami rządowymi. Wyzwania związane z cyfryzacją usług publicznych. Mimo licznych korzyści cyfryzacja usług publicznych niesie również poważne wyzwania. Jednym z głównych problemów jest cyberbezpieczeństwo i ochrona danych osobowych, które są szczególnie wrażliwe w kontekście usług publicznych. Innym wyzwaniem jest zapewnienie równego dostępu do cyfrowych usług dla wszystkich grup społecznych, co wymaga adresowania tzw. cyfrowego wykluczenia. Transformacja cyfrowa wymaga znaczących inwestycji finansowych, a także zmian organizacyjnych i kulturowych w instytucjach publicznych, co może spotkać się z oporem zarówno pracowników, jak i obywateli. Jak technologia blockchain może wspierać sektor publiczny? Technologia blockchain oferuje interesujące możliwości dla sektora publicznego, szczególnie w kontekście zwiększenia przejrzystości, bezpieczeństwa i efektywności usług. Blockchain może być wykorzystany do bezpiecznego przechowywania i zarządzania danymi publicznymi, takimi jak akty urodzenia, małżeństwa czy rejestr nieruchomości. Dzięki niezmienności i rozproszeniu rejestrów technologia ta znacząco zmniejsza ryzyko fałszerstw i manipulacji danych. Blockchain może usprawnić zarządzanie łańcuchem dostaw w sektorze publicznym, co jest kluczowe w kontekście zarządzania kryzysowego i logistyki. Cyfrowa transformacja w sektorze publicznym jest procesem złożonym i wielowymiarowym, wymagającym strategicznego podejścia i ciągłego dostosowania do zmieniających się warunków technologicznych i społecznych. Przy właściwym zarządzaniu i wykorzystaniu nowych technologii, takich jak blockchain, możliwe jest znaczące usprawnienie działania administracji publicznej, co przekłada się na lepszą jakość życia obywateli i bardziej efektywne wykorzystanie zasobów publicznych.